Okazja czyni złodzieja, tak? Powiem ci taki motyw. Akcja torebka.
Mhm.
Sebastian ci to może potwierdzić. On nie wierzył. On nie wierzył. Siedzę na stacji Port Harbour.
To jest złoto.
Siedzę, czekam na Sebastiana, poszedł do Asdy, bo ja już tam wejścia nie mam. 27 win wyniosłem i
I zapali się, tak?
za 28 mnie kurwa drapnął.
Drapnął go, ty.
Codziennie, ta trasa, codziennie.
Potem się okazało, RADO niestety, jak wszystkie gwiazdy internetu, zarobił pieniądze, już go nie lubią ludzie, tak? Bo powiem, że ja zgłębiłem, dzisiaj poświęciłem 30 minut swojego życia na to, żeby zgłębić Rada. RADO w ogóle założył kanał, znalazł żonę, ma dziecko, żyje w Szkocji. Tak, chłop się ogarnął, ale jak się ogarnął, to już ma po 18-15 tysięcy wyświetleń. A jak był właśnie niby nieogarnięty, to miał to 3 miliony. Ale zobaczcie, jak to ogarnąć, on się finalnie ogarnął. RADO Brazylia, tak, RADO Szkocja, RADO Brazylia. Tak jest.
Jakie konsekwencje były?
Zabrał butelkę, powiedział, że mam więcej nie przychodzić. Aha, pomyślałby kto.
Mhm.
Na drugi dzień byłem z powrotem, bo nie było go na zmianie. To jest wszystko system. Wiesz, to tu można pierdolić kacapowy cały dzień, ale to trzeba przeżyć. To trzeba naprawdę przeżyć.
Dokładnie. To trzeba kurwa przyjść, panowie.
Nikt mi nie powie, a są ludzie w Londynie, że siedzi na ławce i płacze, bo jest głodny, bo chce mu się palić, bo chce mu się pić. Siedzi i płacze.
I sobie nie może dać rady.
Nie może sobie dać rady. A ja wychodzę tylko z szaletu, kurwa, i już cygaro walę. Bo 3 godziny.
<laughs> King, kurwa.
Już cygaro walę. Bo 3 godziny.
Ja wychodzę z szaletu i cygaro walę, kurwa, jest szef.
To jest właśnie życie. To jest właśnie życie. Wszystkie muzea, jakie były tutaj w okolicy, wszystko zwiedziłem.
No szef, no kurwa, to jest kurwa kot, nie?
Łącznie z tą, kurwa, katedrą tutaj. London Bridge. Wszędzie wchodzę za darmo. Wszędzie. Katedra São Pauli, tylko widzi mnie ochrona, to już mówi tak, tylko do szkatułki nie podchodź. Ja mówię, dobra, w porządku, bo tam, no, wiesz.
Jakiekolwiek plany?
Na dzisiaj? Oczywiście. Danielek, Micha.
Co to jest Danielek?
No te właśnie te, Aleluja, kurwa, Christmas.
Aha.
No wiesz, ten kościół tam przyjeżdża tym samochodem na Waterloo, tam chill.
<laughs> Ale ma go kurwa manierę w gadce, jest dobry
Żeby coś zjeść, tak?
Zobacz, ale zobaczysz ludzi, zobaczysz, jacy tam są ludzie.
fest.
Ty szprechasz po angielsku elegancko, to ci Daniel powie, co on ze mną przeszedł.
Polecam, polecam, jest sporo fajnych filmików właśnie z Radem.
China jak dorwałem w drzwiach, to żeby nie Sebastian i Kij, to bym chyba, no już bym dzisiaj nie chodził. Maczetą łeb by mi ujebali.
Pytałem o plany, ty zapytałeś się, czy chodzi mi o dzisiejszy dzień.
<laughs> Jak to cygaro odpala, jebany.
Nie, chodzi mi o plany na przyszłość, tak.
A w ogóle? Nie, żadnych. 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 Kompletnie żadnych.
Chciałbyś inne miasto zwiedzić?
No, trochę motywacji.
Jako bezdomny? Zamieszkać w innym mieście?
Nie. Manchestery, chuje, muje, ten...
Inne kraje?
Nie, nie. London.
Najlepsza.
Jaka jest pomoc od państwa dla bezdomnych?
Bardzo duża.
No daj mi przykład.
Jest bardzo duża.
No co poglądajcie Rada.
O, wow.
Bo to dzieciństwo to mają. Bentleyami kurwa jeżdżą, Rolls Royce'ami. Mam też takich znajomych. Pokażę ci, wyślę ci zdjęcie.
Rado wkurwiony, bo inni mają lepiej. No nic, ale takie jest życie. Tak czy jak polecam sobie Rada pooglądać. To jest ogólnie stary, ludzie to znają, ja dopiero dzisiaj jakby na to wpadłem. I Rado mi zrobił dzień. Klama za... Ej, no nie rzecz tak, że klamie, co ty pierdolisz? Jak go oglądam... Tak, ja też mam to samo. Jak gościa oglądam, to żałuję, że nie jestem bezdomnym w Londynie. Ten vibe, ten luz, ta nonszalancja, to bycie, to obycie, te użyte słowa, ta szybka, błyskotliwa maniera w wymowie odpowiedzi. To jest coś niesamowitego. Tego nie da się nauczyć. Tego nie da nawet się nabyć. Z tym się trzeba po prostu urodzić. Z tym się po prostu trzeba urodzić. No gość jest po prostu fenomenalny. Tam wiadomo, później tam mu tam wywlekali, że kurwa mitoman i tak dalej, ale chłopie, no nawet tak pierdolić trzeba umieć, rozumiesz? To trzeba potrafić, rozumiesz? Wiesz, o co chodzi? To jest bezdomny next level, nie? Coś niesamowitego. Ja 18 roku życia pracuję, kurwa. Ja ZUS płacę, chłopie. Co ty pierdolisz do mnie, chłopaku? Budzisz się rano i myślisz, będę odpowiedzialny. Będę rozsądnie zarządzał swoim budżetem. Zmienię swoje życie. No i to był taki jeden dzień. Mam go raz, kurwa, na pół roku. No i właśnie anulowałem wszystkie subskrypcje. Netflix, HBO, Pornhub, twój stary hub, PubHub, kurwa, DocHub. Wszystkie wyjebałem. No tyle hubów, to ja miałem, kurwa. To stary, to ja mogłem VHS, kurwa, pamiętacie takie wypożyczalnie Beverly Hills? Kurwa, tam gazety się wypożyczalnie. No to mogłem taką wypożyczalnię mieć. Dawaj Wiedźmin 3 odpalaj. Już mam, właśnie tu mam edycję kolekcjonerską w pudełku. Za chwilę, kurwa, instaluję. Z plakatem i, kurwa, Geraltem do lepienia z modeliny. Ulepimy go, kurwa, podobno 2 metry ma. Że normalnie chuja mu też lepisz tej modeliny, są przejajca. Będziemy to wszystko robić na żywo.
Kręcę już. Rado.
Siema, ziomale, witam was bardzo serdecznie. Mam dobry humorek, ale to nic, bo spotkałem się z przyjaciółmi. Chcę wam pokazać, jak to się wszystko zaczęło.
No dziś, a teraz tutaj Rado już gwiazdorzy.
Nie to, że spotkałem się z Jackiem i w ogóle, ale jak przez paręnaście lat mieszkałem tutaj na Alpertonie, zanim dotarłem do centrum.
Wiesz co, tu są takie drzwi i tam jest chyba coś w rodzaju skobla. Ja tam postawiłem nogę, tutaj drugą. Tu się podparłem ręką.
Co oni, kurwa, robią?
Skoczyłem tutaj, ale
<laughs> To oni, kurwa, jakiś włam napierdalają?
z tej strony to są normalne stopnie.
Ale strasznie się zmachałeś przy tym.
Normalne stopnie.
Mimo twojego młodego wieku strasznie się zmachałeś.
No proszę cię, zobaczymy, jak ty będziesz zaraz oddychał.
O!
Tylko wiesz co, jedna rzecz mnie martwi.
Jaka?
Tam na tej tablicy jest zapisane, że zły dog.
Zły dok?
No zobaczymy, jak wchodzi Rado. Zobaczymy, czy się zmachał.
Ja to bardzo dobrze.
No. Rado Ninja, patrz.
Święta godzina.
A latarki?
Rado wyjebane ma.
Wszystko jest w kieszeni.
Nie dygaj na robocie.
Nie dygaj na robocie mało lat. Pomału.
<laughs> Na chuj mu, kurwa, latarka, jak jest kurwa dzień.
Matko jedyna.
Rado jest kotem w chuj, to może to jest jakaś noktowizyjna.
Poczekam, aż zejdziesz.
Ja zejdę.
Żeby ktoś mnie bronił przed tym złym psem.
A co, ciekawe, po coś tu przyszli, nie? Ciekawe.
Haha.
Pewnie porąbią to drewno i sprzedadzą je, kurwa, do składu z opałem i zarobią w kurwę pieniędzy.
Ale prosta droga, nie? Zobacz. Po co takie płoty w ogóle stawiają?
To są plywoody obite dookoła, bo to wszystko jest do rozbiórki. Tu mieszkali homelesi. Tu był bardzo piękny skład.
O! Sapież! Proszę bardzo!
A przepraszam, dobra, tak.
Mam powiedzieć, ile masz lat w zaokrągleniu?
Nie, nie. Nie, po prostu, no, ten płot.
O, dobra, dobra.
Dawno nie uprawiałem sportu.
<laughs> Rado, <laughs> złapałem cię, nie?
Żółwik, dobra, w porządku.
Majki przesyła 10 zł.
Tutaj było naprawdę kiedyś przejście.
Siema Paris, obczaj nutkę please.
Ten play.
Pozdro od dobrych chłopaków z Hołdunowa. Link do YouTube.
Nutka, tak? Ja ogólnie nie oceniam nutek, no ale nie wiesz o tym, więc to zrobię. Ogólnie z tymi nutkami różnie bywa, ale niech będzie, no. Ogólnie tego nie robię, wiesz dlaczego? Bo chujowe nutki, kurwa, nagrywacie, nie? Widzowie wyśleli, dobra, sprawdzam nutki za 15 zł. O kurwa, ale ten kredyt się spłaci. Dobra, jedziemy z tym. No to sprawdzamy. Widzowie, oceniajcie, a ja idę się wysikać. Nie żartuję. A, sperma w baku. Myślałem, że nazywacie się skład sperma i macie tytuł Baku, że wiesz, Baku, Baku, skład. A to jest sperma skład.
Wjeżdżam na stację.
Ten miał lepszy potencjał, tylko trzeba było mocno zagrać, kurwa. Jak Madagaskar, to sperma, sperma, sperma w baku, to musi czuć tą spermę trzeba w tym traku. Ale tak czy siak, na pewno rozbawiliście mnie i spoko. Myślę, że to ma potencjał. Ej, co jest? Patrz, teraz no signal, patrz, ej. Aga spuszcza wodę, ty. Serio. Spuściła teraz wodę i no signal, patrz, znowu, ej, sperma w baku.